Muszę to nagrać. Przeleciał rój, ale do mojej pułapki. Teraz ją ściągnąłem z drzewa. Ale ten rój przeleciał chyba już, nie wiem, dobrych trzy tygodnie temu. I teraz będę wyciągał. Jest cały zapakowany miodem. Wszystkie te ramki zapchane i chyba ociągnięte tak daleko w dół, że nie wiem, zaraz zobaczę, czy jak to się nie połamie. Postaram się ładnie to wyciągnąć i pokazać za chwilę. Coś takiego. Tak odciągnęli od, od pół ramki w dół, nadbudowali i tutaj na dole powinna być gdzieś matka, ja będę, będę ją szukał, ale tak odbudować niesamowicie. Wszystko od góry zapakowane i wyciągnięte w dół jeszcze. Zaraz będę tam kolejno wyciągał. Zobaczymy. Niesamowity roj. Tak następna ramka wygląda. Z takim językiem ociągniętym. Jeszcze nie znalazłem matki, nie szukałem. Tak to wygląda. Po prostu jest super. Kolejna ramka. Tak ładno zaczerwiona. Z góry do dołu. Na zakończenie chcę nagrać. Tyle jest pszczoły. Przestawiłem do ula. Teraz jeszcze im wrzucam tutaj sześć plastrów węzy. No i zobaczymy, za daję mi czas tydzień.
Potem zobaczymy, jak oni tu zadziałały. Co u nich tutaj się porobiło. Miód nie zabierałem, wszystko im zostawiłem. Jak już przejdę tu do drugiego mi korpusu, to wtedy ich przesadzę. Pozabieram tamte ramki i opuszczę ten korpus na dół. Co świeżo będzie, świeżo ociągnięte ramki. Teraz sama wędza. No i zobaczymy, będziemy działać. Wszystkich pozdrawiam. Fajny przyleciał rój. Dużo miodu, dużo pszczoły. Pozdrawiam.